Witam Was dziś w nadmorskim klimacie. Kto do Domu z Kamienia zagląda regularnie, ten na pewno już się domyśla, gdzie jesteśmy. Lido di Dante, jedno z południowych kąpielisk Rawenny. Serce Riviera Romagnola. Włochy to niezwykłe bogactwo, jeżeli chodzi o krajobraz nadmorski. Włochy to półwysep, więc możemy tutaj wybierać od plaż piaszczystych, skalistych, białych, wulkanicznych, jest wszystko. Na tle tego bogactwa plaże Riviery Romanii na pewno nie prezentują się spektakularnie. Natomiast jest w nich coś wyjątkowego, jest w nich pewna swojskość, naturalność, coś, co tutaj przyciąga. Przyjeżdżamy tutaj nie tylko dlatego, że jest to najwygodniejsza dla nas plaża, znajduje się niecałe 80 km od Marradi, ale też ze względu na fakt, że jest to jedyny na tym odcinku naturalny fragment Adriatyku, plaży adriatyckiej, która jest niezakłócona barami, hotelami, nie ma tutaj wielkiego gwaru. Kilkaset metrów przede mną zaczyna się park i ścisły rezerwat. Zaraz się tam przespacerujemy. Lido di Dante znane jest przede wszystkim z plaży naturystów, ale nie znaczy to, że kto tutaj przyjedzie, jeżeli nie ma przyjemności być na takiej plaży, wystarczy, żeby znalazł swój zakątek bliżej parkingu, bliżej kąpieliska. Plaża nie ma wyznaczonej granicy, po prostu sami idąc, spacerując plażą, widzimy, że na turystów zaczynają pojawiać się naturyści, więc jeżeli nam taki klimat nie odpowiada, zatrzymujemy się wcześniej.
Pierwsze osoby spragnione słońca już z niego korzystają. Wyłączamy kamerę i podejdziemy na granicę parku. Doszliśmy do granicy plaży, po której możemy się poruszać swobodnie. Tutaj zaczyna się ścisły rezerwat. Na schemacie możecie zobaczyć w różnych porach, jak zmienia się jakby miejsce, dokąd możemy dojść. Fragment czerwony na środku to jest miejsce, gdzie wpływa rzeka Bevano. Jest pod ścisłą ochroną i tam przez cały rok jest absolutny zakaz wstępu. Tylko i wyłącznie organizowany na specjalne życzenie, po poprzednim, wcześniejszym umówieniu, wstęp tylko z przewodnikiem. Niebieskie fragmenty są wyłączone tylko okresowo, wiosną, na początku lata, potem też trzeba zawsze sprawdzać, czy nie ma szczególnych komunikatów. Fragmenty zielone, my ruszyliśmy od góry, od Lido di Dante, są wolne. Tutaj już jest znak stop, dalej nie przejdziemy. Przepiękna naturalna wydma. Ostatni taki fragment po tej stronie, na tym odcinku jakby Adriatyku. Miejsce lęgowe ptaków. Później zaprowadzę Was na spacer po lasku piniowym. Jest naprawdę ślicznie. Pamiętajcie o szacunku dla natury. Takich dziewiczych miejsc jak to jest już bardzo niewiele. Także zatrzymajmy się w tym miejscu, a dalej uszanujmy zakaz i podziwiajmy na odległość. A jest naprawdę co podziwiać. Zeszła zima, nie ta teraz, tylko właściwie zima zeszłego roku, 2002 roku, była bardzo ciężka dla tej części wybrzeża. Po silnych sztormach zniknęła część plaż. Także no właśnie, to uświadamia tylko, jak natura sama potrafi się niszczyć i jak wszystko to jest kruche. Widzę, że w tej chwili zostały ustawione umocnienia, trwały prace jeszcze w zeszłym roku, więc mam nadzieję, że Rawenna sobie z tym problemem poradziła. Mamy piękny majowy dzień. Niektórzy już się nawet kąpią. Ludzi na szczęście jest tylko garstka. Mimo pięknej pogody jest delikatna mgiełka na horyzoncie, tak zwana foschia. Ale jeżeli się dobrze przyjrzycie, za moimi plecami widać najbliższe kąpieliska Milano Marittima, Cervia, widać najwyższy budynek Cesenatico, najwyższy budynek Rimini, a przy dobrej pogodzie, chociaż dziś też delikatnie widać zarys, widać Rimini, a nawet półwysep Conero.
Lido di Dante to jedno z naszych ulubionych nadmorskich miejsc, tak jak już wspomniałam na początku i tak jak każdego roku piszę na blogu. Lubimy to miejsce, bo lubimy piknikować. Jest oczywiście tutaj bar, ale najbliższy bar znajduje się szczęśliwie 500 metrów dalej. Nic zatem nie zakłóca naturalnego krajobrazu. Dzisiaj tradycji stanie się zadość i będzie oczywiście nadmorski plażowy piknik. Czuję, że zgłodniałam, a jeżeli ja zgłodniałam, to na pewno zgłodniała też świta, która czeka na mnie na kocu i myślę, że może już tam na nas cichutko wygrażać. Także piknik, pauza na piknik, a potem pójdziemy na spacer do lasu piniowego. Zanim się pożegnamy z Lido di Dante, jeszcze krótki spacer po lasku piniowym. Chodźcie za mną. Pineta w Lido di Dante, czyli lasek sosnowy, który ciągnie się wzdłuż plaży, wzdłuż wydm. Możecie nim dojść aż do samego ujścia rzeki, o której mowa była wcześniej. Natomiast trzeba zawsze sprawdzić, w jakiej porze jesteśmy, czy jest wolne przejście, czy trzeba zgłaszać się i prosić o przewodnika. Nasz rodzinny majowy dzień powoli dobiega końca. Na zakończenie krótki przystanek, krótki spacer w Pineta di Lido di Dante, czyli Pineta to znaczy lasek sosnowy. To idealne miejsce na spacer, na wycieczkę rowerową, na posłuchanie odgłosów natury. Oczywiście latem panuje tu większy zgiełk, jest większy ruch, tu jest wyjście z kempingu, zamiast trelu ptaków jest cykanie cykad, ale tak czy inaczej to jest fantastyczne miejsce. Przekonajcie się sami.
Lido di Dante to miejsce przede wszystkim dla tych, którzy lubią kempingowanie. Za plażą znajduje się jeden albo nawet dwa kempingi i parkingi dla kamperów. Tuż za barem, w którym jestem, znajduje się też duży parking, ale pamiętajcie, że w szczycie sezonu trudno znaleźć miejsce. Ja dzisiaj już się z Wami żegnam. Teraz zostaje czas tylko i wyłącznie dla świty. Do zobaczenia następnym razem.